Jak przejdę przynajmniej kilka tych tras, to już może coś też więcej będę wiedział na ten temat. Myślę, że tyle co na dzisiaj.
Przepraszam, takie pytanko mam. Czy ewentualnie można by zaprosić księdza do nas do domu, żeby ksiądz poświęcił mecz, żeby nasi wygrali?
Można, proszę, o ile to jest możliwe, żeby przyjechać po mnie i po ministrantów autem.
To super, to niech ksiądz kropidło weźmie, a ja już jakieś tam paluszki, chipsy zorganizuję.
Jeśli chodzi o posiłki, to z chęcią zjem.
A to ksiądz w czasie meczu chce jeść? Tak?
Ale tak mniej więcej w połowie i na końcu z chęcią coś zjem.
Dobra, a jakie powinno być to jedzenie, tak żeby nasi wygrali?
Jakieś lekko strawne, nie takie jakieś ciężko strawne.
Dobra, to ja se zapisałem. I to wszystko, czy jeszcze coś?
Jeśli chodzi o picie,
Nie, no to wiadomo, to normalnie jakby nasi wygrali, to whisky w naszej żabce braknie. Tylko co będzie, jak przegramy? No, wtedy co?
to piję tylko zwykłą czarną herbatę bez żadnych dodatków.
Czyli co? Czyli trzeba po księdza przyjechać, tak? Czy ewentualnie ksiądz czasami chodzi?
Jeśli chodzi o jakąś kolację, to najlepiej jest zimna płyta, bo wtedy zjem po prostu co tam mogę. Wybiorę sobie pojedyncze jakieś rzeczy.
Jak to jeszcze kolację ksiądz zje?
Pieczywo białe bez dodatków.
Bez dodatków, dobra. Ale ksiądz nie odpowiedział jeszcze na pytanie, czy ksiądz czasami <laughs> chodzi, czy tylko jeździ autem? Czy na przykład jak po kolędzie ksiądz jeździ, to chodzi, czy chodzi, że jeździ? Czy o co chodzi?
Jeśli chodzi o jakieś ciasta, to najlepiej babka lub drożdżowe, jakieś lekkostrawne, nie takie jakieś ciężko strawne.
Czyli, że ksiądz po kolędzie jak odwiedza parafian, to tylko tych, co mają samochody, tak?
Nie jestem w stanie w każdym domu coś zjeść, ani w co drugim, ale tak mniej więcej w połowie i na końcu z chęcią coś zjem. O ile to jest możliwe, żeby przyjechać po mnie i po ministrantów autem 10 minut przed kolendą i potem nas odwieźć.